Posłuchaj, w jaki sposób ja, używając nauki Pisma Świętego, interpretuję ten fragment i powiedz, czy moja interpretacja ma sens. Ten, którego budowla spłonie, poniesie stratę. Sam jednak ocaleje, ale tak, jakby przeszedł przez ogień. W kontekście Pisma Świętego ja zauważam tutaj doktrynę, która mówi, że Stwórca wyhartowuje wybranych ogniem utrapienia. I ta budowla, która ma spłonąć, jest związana ze stratą poniesioną w kontekście człowieka cielesnego, który w wyniku hartowania Słowem Najwyższego, Duchem Najwyższego, który jest ogniem, ma zostać wypalony, a i w miejsce człowieka cielesnego, który ma spłonąć, ma się urodzić nowy duchowy człowiek. I w ten sposób w rzeczywistości ciało, poddając się duchowi, zostaje, człowiek cielesny zostaje zniszczony, ale w ten sposób właśnie wygląda nawrócenie człowieka. Tak jak napisał Paweł, ja się muszę umniejszać, a Chrystus się musi umniejszać. Chrystus musi się powiększać. Ja muszę się umniejszać, Chrystus musi się powiększać. Tym umniejszaniem się człowieka cielesnego jest pozwolenie Najwyższemu wypalania nas w ogniu utrapienia. I to, co pozostaje po spaleniu, jest człowiekiem duchowym, który sam jednak ocaleje, ale tak, jakby przeszedł przez ogień. Czy zgodzisz się z moją interpretacją, która jest oparta na piśmie, które mówi, że tym ogniem, który nas wypala, jest ogień utrapienia i nasze przejście przez ten ogień równa się narodzinom człowieka duchowego? Jak powiedział Chrystus, trzeba się narodzić z wody i z Ducha Świętego. Ten będzie chrzcił was Duchem Świętym i ogniem. Czyż tym ogniem nie jest, rodzino, instrukcja życia, z którą trzeba się zgodzić?